Ja, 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 ja. Przyjechał chłopak na Śląsk, wrócił na kopalnię znów. W duszy jednakże płonął blask, studiował w branży znów. Szedł z nadzieją w sercu wielkim, zagłębiał się w czarny dym. Życie pełne było niepokojem, lecz marzenia wciąż szły z nim. Wypadek losu odbił blask, gdy nadzieję łamał los. Rozbił serce w czarny głaz w kopalnianym labiryncie trosk. Gdzieś na dnie węgiel zmienia sens, w rękach kruchych czuć piekło. Marzył, by wy wyjść na świeży teren, ale życie miało inny dekret. W fali smutku i nadziei ukryte są marzenia. Choć los go uderzył, nie ma zmęczenia, ciągle walczył tam, gdzie nikt nie czekał. Wypadek losu odbił blask, gdy nadzieję łamał los. Rozbił serce w czarny głaz w kopalnianym labiryncie trosk. Wypadek losu odbił blask, gdy nadzieję łamał los. Rozbił serce w czarny głaz w kopalnianym labiryncie trosk. Gdzieś na dnie węgiel zmienia sens, w rękach kruchych czuć piekło. Marzył, by wy wyjść na świeży teren, ale życie miało inny dekret. W fali smutku i nadziei ukryte są marzenia. Choć los go uderzył, nie ma zmęczenia, ciągle walczył tam, gdzie nikt nie czekał. Wypadek losu odbił blask, gdy nadzieję łamał los. Rozbił serce w czarny głaz w kopalnianym labiryncie trosk.